Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam jedną z dość ciekawych gierek i bardzo fajną moim zdaniem grę, gdzie będziemy musieli zbierać pewne elementy. Pewnie kojarzycie już tę grę. Podobne, podobne gry do tej już pokazywałem na, kala, na kanale Cookie Niedźwiedź Kucharz, tak się ta gra nazywa. Jak widzicie, musimy tutaj zebrać pewne elementy. Poziom drugi. Gra jest po angielsku, jest grą na Androida, aczkolwiek myślę, że, że warto ją pokazać. Click on the cake shovel, remove a desert. Ok, ok. Choose a desert, then remove. Ok. Aha, czyli możemy też usuwać pewne rzeczy, dzięki czemu będziemy w stanie zebrać też ser i tak dalej. Remove five some. Mhm. Ok, czyli musimy usunąć, prawda, pięć elementów, tak żeby je połączyć, słuchajcie. No dobrze. Aha, w ten sposób to działa. No dobra. Mniej więcej już wiemy, słuchajcie, o co chodzi. Ja bym sobie zrobił coś takiego. Tylko czemu nam pokazuje, co mamy usuwać? Troszkę dziwnie to jest zrobione, no ale niech będzie. No to jeszcze raz, tu są jakieś poradniki. Nie wiem, czemu w tę stronę, no ale dobra. Nie wiem czemu tak, ale niech będzie. Mamy tu zebrać pewne rzeczy, pewne elementy. No niech tak będzie, słuchajcie, i zobaczymy, czy się uda. Mamy serduszka i tak dalej, i tak dalej. No tutaj dodatkowe rzeczy też udało nam się zebrać, ale potrzebujemy jeszcze więcej tych elementów. No dobrze, co tu mamy jeszcze? Jakieś zielone możemy poprzestawiać. Tu możemy na przykład w ten sposób. No i Hero Mode, proszę bardzo, jakiś Hero Mode teraz mamy. Okej. Dobrze, tutaj widzę niebieskie nam podskakują, więc niebieskie możemy zebrać. Żółte również. Okej. Gwiazdki jak najbardziej. Proszę bardzo. Teraz co? Mamy kolor jaki? Tutaj jeszcze uda nam się zebrać w ten sposób. Proszę bardzo, plus dwa, plus trzy. Wow! No to tutaj już troszkę rzeczy by się mogło nam tutaj... O! Czy się uda? Czy się uda coś tutaj jeszcze po, porobić? Tutaj są zielone, czerwone tutaj skaczą, ale czerwonych to raczej nie uda mi się zebrać za bardzo.
Ok, mogę też dokupić, prawda, tą tackę, którą byśmy mogli sobie zmienić te przedmioty. No dobra, te kawałki tutaj, bo mamy serek, mamy jakieś inne ciasteczka. No tutaj jest czerwony kawałek czerwonego, tutaj zielony, proszę bardzo, tutaj troszkę ser, serka zebraliśmy. Bo to jest serek, tak? Tak mi się wydaje przynajmniej. Są niebieskie. Proszę bardzo, zielone, patrzcie, patrzcie, ale combo, wombo combo. Level complete, chyba się nam udało na maksa, dwieście osiemdziesiąt cztery procent i nagrodę dwieście pięćdziesiąt monet. Lecimy do poziomu trzeciego. Okej, dobra. No i zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. E, czyli mamy tutaj cel. The piece of knife, clean and collect an entire row. O proszę. Okej. O proszę, cały rządek on tutaj niszczy. Cross can be removed. Okej, no zobaczmy. Aha, czyli możemy w ten sposób to robić też. Wow, bardzo fajnie. To nam na pewno ułatwi grę. Tutaj mamy czerwone serca, które mamy zebrać. Tutaj również. I co jeszcze musimy zebrać? Tak, te pomarańczowe, tak? No, ale to popatrzcie, jak ładnie. Hero mode, finish, ok. Dobra, mamy Hero mode, czyli Hero mode'a możemy wykorzystać jakoś fajnie. W ten sposób. Dobra, w ten sposób. Tak, ładnie to idzie. Za każdym razem nam to tak się wszystko tutaj zbiera. Możemy użyć tutaj, słuchajcie. Dobra. Przecież możemy zaznaczyć, jakby to zrobić, słuchajcie. A jakby pionowo to zrobić. Aha, w ten sposób, to tylko poziomo idzie. Myślałem, że po pionie też. No nic, mój, mój błąd, ale jakoś sobie na pewno poradzimy. Ejku, ile serduszek tutaj dostajemy. Wow, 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 wow. Ładnie, ładnie. Tutaj bardzo ładnie nam wszystko się zbiera do kupy. Tylko że tutaj nie będzie jakoś, nie będziemy mogli za bardzo tutaj się pobawić. Tu są gwiazdki, więc to może nam ułatwić też. Patrzcie, ile tu jest serduszek. Tu nie możemy tak zrobić, ale tu możemy tak. Proszę bardzo. Okej, pomarańczki jak najbardziej, plus dziewięć. Mamy jeszcze cztery ruchy. Wykorzystajmy je poprawnie. Pomyślmy, co by tutaj zrobić, słuchajcie, tak, żeby było dobrze, żeby to miało ręce i nogi. Tutaj nie możemy, tu nie możemy, tu możemy. Mhm, możemy w ten sposób to zrobić. Tak, okej. Dodatkowe tutaj rzeczy dostajemy, tylko że tutaj nie bardzo. Tu jest żółty ser, więc możemy w ten sposób to zrobić. Ok, mamy już tylko mm, dwa ruchy teraz. Ahaha. Dobra, zróbmy tak.
Okej, nie, tutaj już nic nie zdziałamy. No niestety, nie będzie tak fajnie, jak myślałem, ale tu jeszcze możemy zebrać troszkę tych rzeczy. No i ładnie. Chyba ponad normę, ponad stan. Troszkę pieniędzy zebraliśmy. Proszę bardzo, bo nam tu uciekają te rzeczy, to klikamy szybciutko. Dodatkowe monety. Bardzo ładnie, trzysta siedemdziesiąt osiem procent. Okej. Myślę, że te poziomy ładnie nam idą. I możemy iść na czwarty poziom, słuchajcie. Gierka jest darmowa, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany zagraniem sobie w tego typu gry, ja uwielbiam, szczerze mówiąc, grać sobie tak, bo to jest mega. Click on, e, plus one. Aha, czyli wszystkie te dostają plus jeden. O proszę, ciekawe. Musimy zebrać te niebieskie na pewno. No i pomarańczki też i serduszka. No i zobaczmy teraz, widzę, tu podskakują fajnie. E, dobra. Tutaj są trzy, tak, tu mógłbym zrobić w ten sposób. Zrobimy tak, o właśnie, proszę bardzo, jakie wombo combo nam się udało zrobić. Zróbmy tak, bardzo ładnie. Mamy już teraz serduszka by się przydało kolekcjonować. E, dobra, mamy te pomarańcze. Proszę, ojej, jej, jej, to jest bardzo mega. E, dobrze, tu zróbmy w ten sposób. Okej, no i większość tych rzeczy już mamy zebranych ponad normę. Zobaczcie, Hero Mode'a teraz nam włączyli. E, zrobimy tak oczywiście. Okej, wow, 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 ale tutaj dostajemy tych, patrzcie ile serduszek, ale awesome aż dostaliśmy, wow! No to się cieszę w takim razie. E, dobrze, tutaj na pewno w ten sposób zrobimy to. Jest plus pięć, plus sześć, to tak, okej. Okay. Good, prawda? Good, good, good. Okej, w ten sposób. Mhm. Tutaj w ten sposób. Proszę bardzo, ale ładnie. Uhuhu. Ale poziomów nam się tutaj nasypało. Dobrze. A tutaj. O, i jeszcze tutaj. Popatrzcie, jakie serdu... O Boże, tu będzie bardzo dużo. Proszę bardzo, great. Okej, czy coś mamy jeszcze? Tu byśmy mogli zrobić, prawda? Proszę bardzo. I czy się nam uda coś jeszcze tutaj takiego fajnego wykombić? Tu są plus jeden, zróbmy pomarańcze. Dobra, może być. No i tak to wygląda. O, proszę, jeszcze tu się skombiły. Jeju, ale dostaliśmy pięćset dwadzieścia osiem procent. Ojejku, a jeszcze lecą, ile jeszcze lecą. Ojeju, jeju. Bardzo ładnie, no ten poziom nam strasznie pięknie poszedł. Dobra, klikajmy tu na monety, prezent, prezenciochy. Dobra, dajcie, dajcie monety wszystkie, plus pięćset, level complete. No i pięćset procent ponad, sześćset nawet prawie. Więc jest dobrze, słuchajcie, poziomy są bardzo ładne i łatwe moim zdaniem, bardzo fajnie nam to idzie. Click on the lollipop, czyli lizak, tak? Then choose all desert to remove all of their some desert.
Aha, czyli te serduszka nam usunie i doda od razu. Wow, ciekawe. Ciekawe. Zróbmy plus jeden. Słuchajcie, dodajmy. Tak, jasne, że tak. Okej. No i teraz się bawmy. Dobra, ser, ser, czerwone już mamy za sobą. Teraz czas na niebieskie. Dobra, już też. Teraz serki. Serki są nam potrzebne. Zróbmy tak. Dobrze, tutaj się nam skombi to wszystko. Dobrze, i teraz tylko ser musimy tutaj uzyskać, odpowiednią ilość serku naszego kochanego. Zróbmy tak. Proszę bardzo. No i wszystko. Hero Mode. Teraz jedenaście możemy dodatkowych. Zobaczmy. Tu są niebieskie, to zróbmy tak. Ok, tu czerwone. Dobrze. Ok, serki tutaj plus jeden. Ok, ale proszę bardzo, zróbmy tak. O, i tu się nam skombią jeszcze serki przy okazji i serduszka. Wow, ale pójdzie dobrze. Ale to mega zrobiłem. Jeju, aż osom mi dali. Ładnie, tutaj zielone. Proszę bardzo. Ok, gdzie tu są jakieś jeszcze takie większe? Tu są plus trzy. Jest serek, to zróbmy tak. Ok, zróbmy tak. Dobra, czy coś nam tutaj powiększyli? To jest plus jeden, plus cztery, więc zrobimy tak. To jest plus osiem od razu. I zielone nam się tutaj... Perfect! Zobaczcie, jak skombiły. Mhm. Niebieskie. Dobra. Ok, zobaczmy. Tu jest, są tak, to zrobimy te zielone. O, plus, plus dwanaście. Jeden ruch nam został. I chyba wybierzemy, słuchajcie, tą, tą opcję. No właśnie. Great. No, trzysta siedemdziesiąt pięć procent w normie, więc nie jest źle. Zbieramy te wszystkie rzeczy. Dobra, plus pięćset, pik, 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 pik. Tu jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, jest. Wow. No, trzysta siedemdziesiąt procent ponad normę. Ale włączyła nam się reklama, nieładnie. No, gra darmowa, więc co jakiś czas na pewno będą nam reklamy wyskakiwały, więc to z tym musicie się liczyć, moi drodzy. No dobra, lecimy dalej. Click requires, ok. Co my tu mamy? Click to the rainbow cake, remove a, aha. Ciekawe. Aha, w ten sposób, czyli naokoło, tak? Usuwa nam te rzeczy. Potrzebujemy sera czerwonych, tak? Echa. Róbmy tak. Będziemy mieli troszkę tego, gwiazdki tutaj. Też sobie je zbierzemy. O! Patrzcie, jaki wombo combo serduszek teraz będzie. I serki przy okazji też uzyskaliśmy. O proszę. Ale się nam to skombiło. Jeju, ślicznie. Dobra. Hard, Hero Move. pięć, pięć do, tylko ruchu mamy. Szkoda. Szczerze mówiąc, ale tak zrobimy. Proszę, serki się nam... Niestety, myślałem, że się jakoś fajnie skombią, ale tak zrobimy i będzie też dziesięć serków. Proszę bardzo.
Okej, tu jest plus sześć. Tu jest pomarańcz. Niby mógłbym to zrobić. Słuchajcie, ale z... no, tak nie zrobię. Ahaha. Róbmy tak. Słuchajcie, i tak. I został nam jeden tylko ruch. Zrobimy serca, oczywiście, że tak. Tutaj dodatki dostaniemy, gwiazdki, tutaj kolejne gwiazdki zapewne. Proszę bardzo. Awesome! No, trzysta dwadzieścia sześć procent też jest dobrze. To jest, też jest dobry wynik, słuchajcie, ale klikamy tutaj. Oj, serio teraz musiała mi się reklama włączyć. No najgorzej na świecie. No i teraz nie kliknę na to. Ajajaj, no co za ludzie. Reklama mi się włączyła, kiedy musiałem to zbierać. No ale szósty poziom, słuchajcie, ukończyliśmy, moi drodzy. Więc to by było na tyle. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam was do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć! Pozdrawiam was ślicznie. Pa, pa.